Siema, widzowie! A wiecie, że ja mam kanał na YouTubie? Nazywam się na TikToku, bo ja mam kanał na TikToku Cypreksigma, tak samo jak na YouTubie. I jeśli jesteś moim, jeśli jesteś moim widzem, to proszę zaobserwować kanał na TikToku. Nazywa się, jeszcze raz mówię, Cypreksigma, tak samo jak na YouTubie. Jeśli spotkasz ten kanał, to bardzo proszę, żebyś zaobserwował to na TikToku. Chyba jeśli nie masz TikToka. Zainstaluj TikToka, potem wpisz Cypreksigma i wtedy zaobserwuj. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że dużo ludzi mnie zaobserwuje, bo aż pięćset dwa ludzi mnie subskrybuje, czyli wspiera. Więc mam nadzieję, że tyle ludzi się dowie od tego filmiku.